Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Lubię Komiksy, z tej strony Jarek i zapraszam Was na kolejny odcinek. Dzisiaj bierzemy sobie na tapet pozycję Ostatni Pisarz duetu Mazur i Sienicki. Są to autorzy, którzy tak naprawdę chyba nie są potrzebni, żeby ich przedstawiać. Ja oczywiście znałem ich wcześniej, ale też mamy tutaj taką, nazwijmy to, ściągę, jeśli chodzi o bibliografia wybrana. No i jak wiemy tutaj są to osoby, które odpowiadają choćby nawet za Rycerza Janka, czyli znany komiks, tak, który został już jakiś czas temu wydany, czy choćby nawet Koniec świata w Makowicach, które zarówno scenariusz, jak i rysunki w takim minimalistycznym stopniu, ale jednak stworzył Jan Mazur. Można by też sobie tutaj na przykład skojarzyć takie pozycje jak choćby nawet Tam, gdzie rosną mirabelki, za który też odpowiada w pełni Jan Mazur, albo ewentualnie komiks, który może troszeczkę mniej znany będzie niektórym odbiorcom, ale choćby nawet W głowie tłumaczy, czy nawet beletrystyka. Także tak to się mniej więcej prezentuje. Jeśli chodzi o sam komiks, wydało go wydawnictwo Kultura Gniewu i powiem szczerze, że jest to piękne wydanie. Ja już na unboxingu się zachwyciłem tą pozycją, bo wygląda naprawdę wspaniale. Tutaj tak jakby takie obrysowania, prawda, są dodane, pokazując, jakby to by był stary taki komiks już lekko zniszczony. On nawet tutaj nachodzi w tym miejscu mniej więcej. Przede wszystkim w błyszczącym, pięknym wydaniu, prawda, oprawiony ze skrzydełeczkami, miękka oprawa. Tutaj też oczywiście mamy możliwość poznania bliżej, jeżeli ktoś jeszcze nie kojarzy zarówno scenarzystę, jak i osobę, która odpowiada za rysunki. Także widzimy Jan Mazur, Robert Sienicki. Cena 44,90. Czy duża, czy mała, nie mi oceniać, ale naprawdę komiks, mimo że jest w malutkim formacie, takim nazwijmy to, jest pięknie wydany pomysłowo. Nawet ten rysunek, prawda, Ostatni pisarz, rakieta, czy tam jak to woli, statek kosmiczny i tutaj skówka, tak, ta od pióra. Także pięknie pomyślany komiks w takim trochę, nawet nie trochę bym powiedział, ale ze sznytem science fiction. Piękne nawiązania, przynajmniej ja je tak odebrałem. Zaraz powiem dlaczego, dojdę do tego momentu. Natomiast sama historia opowiada o tym, kiedy na świecie tak naprawdę już nie są potrzebni pisarze. Wszystko robią za nas maszyny. Nawet historie, scenariusze które są tworzone są właśnie poprzez maszyny, tak? Przez jakieś, nazwijmy to, sztuczne inteligencje. No i nasz główny bohater, tytułowy ostatni pisarz, jest właśnie tym ostatnim, którego nie da się w żaden sposób podrobić i dalej oczekuje się od niego jakichś, prawda, tworów, jakichś jego opowieści. Jaki jest tego sekret? Dlaczego właśnie nie da się go podrobić? Tu jest to oczywiście wyjaśnione. Ja wam tego akurat zdradzać nie będę. Chciałbym, żebyście sami sobie mogli poznać tą historię, bo jest naprawdę przyjemna. To jest ta z wielu albo i niewielu wręcz bym powiedział historii, gdzie komiks ma plus i minus w sobie zarazem, czyli czyta się go szybko. Czyta się go szybko, bo jest przyjemny. Dodatkowo rysunki fajnie kontrastują właśnie ze scenariuszem Jana Mazura i naprawdę to mi się bardzo spodobało. Sam fakt, że jest to komiks troszeczkę taki science fiction, prawda? Bo jest tutaj pokazany ten element pobytu w kosmosie, gdzie po prostu mają się dostać, czyli mają się dostać na pierścień Saturna i tam ma nasz ostatni pisarz zostać głównie zainspirowany tym, aby stworzyć swoje takie może, nie wiem, czy mogę użyć określenia arcydzieło, opus magnum, jak to woli, ale naprawdę fajnie ta cała procedura już trochę takiego już zgorzkniałego tego pisarza, który na wszystko się godzi, tak jak chce wsiąść w ten statek, polecieć i móc się przygotować do tego swojego tworzenia ostatniego, być może ostatniego dzieła, które właśnie jest wymuszone pewną rzeczą, pewną czynnością, która spowoduje, że nasz ostatni pisarz stworzy to dzieło. Tak jak mówię, ja wam tutaj tego nie będę zdradzał, powiem tylko, że cała ta podróż jest fajnie tutaj zilustrowana i fajny jest taki smaczek, który od razu możemy zobaczyć. Każda strona, tutaj widzimy, jest taki malutki stateczek, który leci i z każdą stroną ten stateczek przesuwa się aż do miejsca tutaj, gdzie widzimy Saturna właśnie, ten pierścień. I to jest fajnie pokazane, bo mniej więcej czytając możemy sobie zobaczyć, ile nam tej podróży jeszcze zostało do końca od chwili, kiedy oni wyruszyli i oczywiście aż dotarli na miejsce. Jaki jest tego finał, ja wam nie zdradzę, mogę tylko wam powiedzieć, że mnie to urzekło. Urzekło z jednego względu. Ja zaraz od razu pokazując, prezentując wam tutaj, jak się prezentuje ten komiks, jest naprawdę bardzo ładnie narysowany. Mi się to od razu spodobało, nie ukrywam, ale zaraz chciałbym wam zaprezentować o właśnie ten moment. Coś tu się dzieje i ta dioda czerwona. Od razu mi się to skojarzyło z Odyseją kosmiczną Stanleya Kubricka i HAL-em, prawda? Sztuczną inteligencją, tym całym, nazwijmy to, Też w pewnym sensie statkiem, robotem to jest złe określenie, ale tutaj właśnie od razu mi się skojarzył ten film i tak naprawdę zacząłem inaczej czytać ten komiks wtedy. Naprawdę, tu jest tak wiele takich dla mnie w pewnym sensie odniesień właśnie do tego filmu. Dodatkowo pięknie jest też pokazane, że nasz główny bohater, tak, ostatni pisarz, chciał sobie pograć. I tutaj takie troszeczkę, tutaj widzimy gra na VR-ze i tutaj trochę takie nawiązanie do RPG-ów fantasy, Dungeons and Dragons, albo może po prostu Wiedźmina. No też, czy choćby nawet Rycerza Janka, prawda, można by rzec. Także no mówię, świetnie to zostało sprezentowane. Dodatkowo nasz główny bohater ukrywa też jeden mroczny, czy mroczny, smutny w pewnym sensie też sekret, ale którego też Wam tu nie chciałbym zdradzać. No i finał, jak się to wszystko skończy, prawda? Też nie mogę Wam tego powiedzieć, ale przede wszystkim nie będę dochodził do tych ostatnich stron, ale one są już nieme, bym powiedział, aczkolwiek tak uderzające, tak pięknie to jest ilustrowane, ten nasz finał z tą planetą Saturna i w ogóle, że naprawdę głowa mała. Także mówię, sami spójrzcie, jak tutaj już to wszystko jest przyjemnie zilustrowane i z tym naprawdę bardzo, ale to bardzo miłym, na swój sposób miłym, może nie do końca szczęśliwym finałem, ale tak jak mówię, warto się zainteresować tą pozycją, naprawdę, bo jest tego warta. Także tutaj już dalej nie będę Wam pokazywał, bo właśnie takie to piękne wzniesienie, uniesienie będzie związane z tym Saturnem. Także mówię, tak się prezentuje ten komiks. Bardzo, bardzo jestem pozytywnie zaskoczony. Wam go serdecznie polecam. Gdybyście chcieli go kupić, na dole gdzieś w opisie znajdziecie linki do miejsca, tak, gdzie możecie wejść i zakupić tą pozycję, bo naprawdę jest godna polecenia. Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Jeżeli Wam się podobał, polubcie, udostępnijcie, skomentujcie, pamiętajcie, aby zasubskrybować kanał, jeżeli jeszcze tego nie zrobiliście. Oczywiście możecie też zajrzeć na moją stronę lubiekomiksy.pl. Tam coraz więcej ciekawostek, strona jest uaktualniona, nawet teraz ostatnio jest łatwiej dostać się do pewnych materiałów, jeżeli ktoś woli w taki sposób się, że tak powiem, poruszać, a nie na YouTubie, bo to wszystko łączy się z YouTube'em, także fajnie, sprawnie działa. Fanpage na Facebooku, konto na Instagramie cały czas jest aktywne. Także jeszcze raz Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Widzimy się w kolejnych. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.